Ja przepraszam Państwa, znalazłam się tutaj i szukałam Jana Uphagena. Nie mam pojęcia. Zrobił mnie znowu w konia, bo zaprosił mnie na wielki bal. I zastanawiałam się, gdzież on znowu, a może w Spiszu Małpa na Chmielnej? A może na Długim Targu? A może na Ogarnej? Świętego Ducha? Buszkowy? Nie mam pojęcia. Jeszcze Dolne Miasto? Ależ on miał tam tak dużo tych posiadłości. I całe szczęście, że na ulicę Długą 12 nie wybrałam się, bo to centrum miasta. I pomyślałam sobie, ho, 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 Jan Uphagen, podejrzewam, że w posiadłości Wrzeszczańskiej wybrał się. Czy Państwo się dobrze bawicie? Nie słyszę. Ale czy Państwo jesteście ugoszczeni tym bigosem, słynnym bigosem Uphagena na piwie jopejskim i na tych śliwkach dymnych? Czy skosztowaliście tego jadła? Jeszcze nie. Ale to będzie niespodzianka. A jakie tu mięsiwa będą. Proszę Państwa, przykro mi bardzo, ja przepraszam za Jana Uphagena. To nie czas na cietrzewie, na głuszce i na dziki. My w tej chwili jako wegetarianie zajmiemy się tylko i wyłącznie drobnymi przekąskami. Ale nie będę opowiadała, co będziemy jeść i co będziemy pić. Opowiem trochę, może nie za dużo, chcę Państwa zaciekawić. Historia tak mocno mnie wciągnęła, o Janie Uphagenie mogłabym mówić bardzo długo. I najważniejsze rzeczy gdańszczanie i gdańszczanki, jak przechodzą ulicą Długą, to oczywiście wstępują do Muzeum Uphagena na ulicy Długiej 12. Jest to przepiękne muzeum mieszczańskie. Drugiego takiego nie ma w Polsce. W stylu rokoko zostały wszystkie pokoiki Urządzone płyciny, które sygnalizują, że w tym domu mieszkał bibliofil, wielki znawca kultury antycznej, ale również przyjaciel zwierząt, ptaki, motyle są tam na tych płycinach. Jeżeli jeszcze Państwo nie byli, zapraszam serdecznie do tego muzeum, ale również zapraszam do książek. Jan Uphagen by się bardzo ucieszył, ponieważ był bibliofilem, zgromadził w swoim życiu bardzo dużo książek. I być może, że tych książek nie jeden nawet nie oglądał. Wszystkie te książki znajdują się w Bibliotece Gdańskiej Polskiej Akademii Nauk. Proszę Państwa, ten księgozbiór, który został przekazany miastu Gdańsk, liczył sobie 11 648 tytułów, a w tym 15 tysięcy woluminów. Zgromadził 165 map, różne szkice i przede wszystkim również kolekcjonował sztukę, przepiękną sztukę. Ten jeden człowiek mógł zająć się bibliofilstwem tylko dlatego, że miał bardzo bogatych rodziców. Ojciec jego już zasiadał we wszystkich urzędach miejskich, był armatorem, w towarzystwach różnych działał i proszę Państwa, Janek biegał koło ojca i oglądał, co ten ojciec robi i chciał go naśladować. Proszę Państwa, tak naśladował, tak starał się, ojca przegonił. A mianowicie chciał koniecznie skończyć studia. Ojciec mówi, nie, zostaniesz kupcem jak ja. No, 2 lata się męczył. Aż w końcu przyszedł do ojca i mówi, drogi ojcze, przepraszam najmocniej, kupcem nie będę.
Ale chcę studiować. Ojciec zgodził się. Po wyrażeniu zgody półtorego roku uczył się filozofii, uczył się greki i łaciny. Zdał egzamin, wziął brata stryjecznego i pojechali do Getyngi. W tamtych czasach to był najpiękniejszy i najlepszy czas Jana Uphagena. Nauczył się bardzo dużo, a uczył się i historii, i filozofii, i poznawał i chciał jeszcze więcej poznać. Po 3 latach studiów z bratem stryjecznym odbyli wielką podróż turystyczną. Powinniście Państwo wiedzieć, gdzie pierwsze kroki skierował, do jakiego państwa. Oczywiście do Holandii, bo jego rodzina z Flandrii pochodziła. I tam obejrzał sobie Holandię, przejechał Niemcy i Francję. Zwiedzał zabytki świeckie, zwiedzał zabytki sakralne i opisywał to. Niestety, pamiętnik do dnia dzisiejszego się nie odnalazł. Są świadkowie, którzy widzieli ten pamiętnik i są pewne elementy z wieku XIX, gdzie informacje były zaczerpnięte właśnie z tych pamiętników. No, proszę Państwa, kiedy już wrócił do Gdańska, wiedząc o tym, że jest wykształcony, że ma pod na pewno ojca wielkiego sprzymierzeńca, poszukał żony. Niedaleko szukał, a mianowicie poślubił stryjeczną siostrę, Henriettę, która po 3 latach niestety zmarła. Znalazł kolejną żonę, Abigail, z którą żyli długo i szczęśliwie. Tak się losy potoczyły niestety, że potomków nie było w tym małżeństwie, ani jednym, ani drugim. Ale Jan twierdził, że to wcale nie porażka. Ma więcej czasu na pracę. Ale jaką pracę? Ciężko pracował, był w różnych komisjach, między innymi podatkowych, między innymi w komisjach takich dotyczących latarni gdańskich. Był również podpułkownikiem, był rajcą. W 1772 roku I kiedy Gdańsk został zagarnięty przez Prusy, wstał i powiedział: Prusakom nie będę służył. Jego postawa była jak najbardziej właściwa. Ludzie to docenili. Na ślub drugi dla jego żony i dla niego piękną operetkę napisano. No, chciałabym mieć taką operetkę na ślub. Jest mnóstwo różnych ciekawych rzeczy dotyczących życia Uphagena, ale przykro mi bardzo, znaleźć jego wizerunku nie mogłam. I nie zachował się nigdzie jego wizerunek. Jego ciało spoczywa w 1802 roku, kiedy zmarł, cała rodzina. Jest kaplica w kościele świętego Pawła i Piotra i tam wszyscy potomkowie Uphagena żyją, leżą. Przepraszam. Ależ to przecież w tym momencie Jan Uphagen, nie mając potomka i nie mając tak właściwie, no ciężka ta była jego praca, należał do Towarzystwa Przyrodniczego i tam rozpoczął pracę bibliofilskie. Chciał napisać, a interesował się historią, chciał napisać przepiękną historię o Gdańsku, o Pomorzu. I nasunęła się taka akurat jedna sytuacja, kiedy konkurs ogłoszono w Towarzystwie Przyrodniczym. Niestety, jego praca nie została zauważona i nie została doceniona. Ale to nic. Zbierał nadal książki w Amsterdamie, w Getyndze, gdzie jeździł, a miał możliwości duże, zebrał bogaty i duży księgozbiór i na kartkach każdej książki one były autentycznie przeczytane, bo adnotacje jego są. W związku z czym poświęcił się bardzo i wyłącznie tylko historii i wpadł na genialny pomysł: napiszę książkę o książętach Pomorza Gdańskiego. Książka ta była wielkim osiągnięciem, przyjęta była bardzo dobrze, a przez kolejnych 20 lat pracował i pisał. Zajmował się kulturą antyczną i tak sobie wymyślił, od początku świata ja napiszę taką książkę, historię do 997 roku. Pracował nieustannie nad nią przez 20 lat. Książka również cieszyła się bardzo dużym powodzeniem. Czyli jako bibliofil, kolekcjoner sztuki, no, majątek zgromadził bardzo duży, no i zastanawiał się, co dalej z tym majątkiem. A że bywał we wszystkich państwach, jeździł z wizytami, oglądał, obserwował i wpadł na genialny pomysł. Skoro jestem bezdzietny, to muszę wymyśleć, żeby taką sytuację, żeby ten cały majątek nie roztrwonił się, bo to po jakimś czasie majątku nie będzie. A był bardzo skrupulatny, założył fundację w 1797, tam paragrafów 51, Związek Rodzinny Uphagenów i tam się dopiero działo. Proszę Państwa, tam określono bardzo dokładnie, które kamienice, domy mają być sprzedane, jak pieniądze mają być rozdysponowane, jak na ulicy Długiej 12 to muzeum, jak ma być rozdysponowane. Proszę Państwa, dzisiaj czytając taki statut z taką dokładnością, nauczylibyśmy się, że zgromadzić majątek to jedno, ale co się dalej stanie po zakończeniu naszego żywota, to jest majstersztyk. A mianowicie, a że nie stronił od humoru, jako wesołek wymyślił sobie, będzie cała rodzina przyjeżdżać na określoną godzinę i otrzyma dywidendę. Ale kiedy? A mianowicie 22 stycznia na ulicy Długiej o godzinie 10 cała rodzina ma się zjawić. Kto będzie, otrzyma dywidendę. Kto spóźni się 3 minuty, drzwi będą zamknięte. Nawet tym parostatkiem ze Stanów Zjednoczonych i jeszcze, bo pamiętajmy, jakie były trudności. Oj, ludzie potem już wiedzieli, że trzeba być poprzedniego dnia, żeby tę dywidendę uzyskać. Ale to 22 styczeń to pamięci śmierci ojca, a 17 lipca to w tym pięknym dworze o godzinie 10, 10:03 zamykane były podwoje i kto znalazł się, dostał dywidendę. Proszę Państwa, dużo osób nie zdążyło i w następnym roku oni już tydzień wcześniej byli. I już się tak postarali, żeby tę dywidendę, a od razu mówię, nie małą, dużą. Pieniądze był człowiekiem skrytym i świetnie rozporządzał swoim majątkiem. Będąc w różnych towarzystwach zagranicznych, przyglądał się, że najlepiej swoje pieniądze zdeponować w bankach, a mianowicie londyńskim. I tam odpowiednimi funduszami można zgromadzić duży majątek. Jeżeli ktoś się chciałby mnie zapytać, jak te pieniądze robił Uphagen, to właśnie w ten sposób, to nic prostszego. Jechać z walizką pieniędzy do Londynu, założyć konto, no i potem można ewentualnie skorzystać z tej fundacji Związku Rodzinnego Uphagenów, skorzystać z tej fundacji, z tego statutu, 51 tych punktów i już będzie można też w podobny sposób rodzinę lub dalszą rodzinę wyposażyć w dywidendę. To jest jedna strona. Mówimy cały czas o tym, że był mocno związany z Gdańskiem i pisząc, ciesząc się, że tutaj mieszka, miał możliwości wielokrotnie wyjeżdżać za granicę, ale zawsze z miłą chęcią wracał do Gdańska.
I to jest taka najważniejsza sprawa. Oprócz tego, że przywiązywał wagę do swoich posiadłości i chciał ten dwór, obok którego tutaj stoimy, Montplerze, w darze dla swojej żony Abigail. I zastanawiał się, że jak dwór podmiejski we Wrzeszczu, patrycjuszowski, on musi być najpiękniejszy, ale i najpiękniejszy musi być park. Proszę Państwa, zapraszam wszystkich do parku Uphagena. A na pewno tam spotkacie Jana i Abigail, ponieważ została aleja lipowa od północy, a kasztanowa od południa. W środku piękny buk o czerwonych liściach. I jeszcze jest jedna ciekawa rzecz. I Państwo na pewno o tym nie wiecie, ale ja tam byłam, ja wiem, że tam był piękny mur, mur czerwony. A wiecie Państwo, jak to się stało? Pojechali Państwo Uphagenowie do Buszkowych, do swojego posiadłości. A wszyscy znajomi, ich przyjaciele, zebrali się i w ciągu 24 godzin mur okalający cały park powstał. No, wchodzi Uphagen i Abigail, no chwila, chwila, to my do swojej posiadłości nie możemy wejść? Możecie, macie klucz od bramy. Ten mur został zburzony w 1814 roku podczas wojen napoleońskich i często nazywano Parkiem Czerwonym, od tego właśnie muru. Ale w momencie, kiedy można było oglądać i dokładnie park, to w tym momencie należałoby też podpowiedzieć, że jest to rzecz bardzo ważna. A wiecie Państwo dlaczego? Bo wydaje mi się, że Regionalne Centrum Informacji i Wspomagania Organizacji Pozarządowych to na pewno Będą wiedzieli i będą mogli brać przykład z Towarzystwa Upiększania i Popierania Wrzeszcza. Takie towarzystwo nie chciało, absolutnie stanęło, jak każdy członek przyszedł i powiedział, kiedy już rozparcelować chcieli park na części, nie dali, bo powiedzieli, że nie mogą pozwolić na to stare drzewa wycinać. Ale chwileczkę, młode sadzić? Gdzież to? To nie ma możliwości w ogóle takiej. I potem jeszcze tak wtopiony ten park był w tą tkankę tutaj miasta, że oni wygrali. Społeczność wspólnie razem ogłosili zwycięstwo. I w tym momencie chciałabym jeszcze powiedzieć, że ten park w dzisiejszym takim ujęciu, on autentycznie jest chyba z jedną taką małą, drobną różnicą, bo wtedy jeszcze były szalety drewniane, ale teraz już ich nie ma. W związku z czym wydaje mi się, że te wszystkie elementy rozarium, wszystkie nasadzenia, warto tam podejść i skorzystać z kortu tenisowego, który został zbudowany i budynku, który przekazany został Związkowi Sportowemu. W 1976 ten budynek, dworek Pleże, Montplaisir, został wpisany do rejestru zabytków. Ale tam najciekawsze rzeczy są w środku. Proszę Państwa, naturalne. Od momentu 1814, kiedy został zbudowany, tam są bardzo piękne schody kręcone z płycinami o motywach roślinnych. Autentyczny oryginał. Proszę go dotknąć. To jest oryginał. I jeszcze można obejrzeć przy wejściu, przy drzwiach na parterze płyciny drzwi. One też są oryginalne.
Nie wiem, czy jeszcze bym mogła tutaj Państwu opowiadać dużo rzeczy. Wydaje mi się, że chyba wszystko już opowiedziałam. No, poza tym, że statek był uprowadzony Uphagena. Potem jeszcze no, jakieś fajerwerki Uphagen też dla Urzędu Miasta, dla Rady Miasta też organizował. Różnymi rzeczami się zajmował, ale nade wszystko kochał ludzi. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy pani Krystynie Ochędzan za ten bardzo malowniczą opowieść i cieszę się, że na końcu powiedziała pani, że kochał ludzi, bo Uphagen był dobroczyńcą też, bardzo znanym dobroczyńcą i bardzo wiele dla innych robił, więc ta tradycja w tym budynku, że organizacje pozarządowe, właśnie, dziękujemy, dziękujemy mistrzu, że w tym budynku ta tradycja jest kontynuowana, nie jest przypadkiem, okazuje się.